Zarządzanie użytkownikami. Zarządzanie użytkownikami odbywa się poprzez sekcję Użytkownicy w systemie. W tej sekcji można wykonać następujące czynności: dodawanie użytkowników jeden po drugim, edycja danych użytkownika, w tym aktywacja użytkowników, przypisywanie ról i usuwanie danych, importowanie listy użytkowników, eksportowanie listy użytkowników, masowa korekta użytkowników poprzez import, wysyłanie e-maili do użytkowników, w tym inicjowanie resetu hasła. Teraz bardziej szczegółowo o każdej akcji. Aby dodać pojedynczego użytkownika, kliknij przycisk Dodaj ucznia i wypełnij formularz danych ucznia. Formularz ten zawiera podstawowe informacje o każdym studencie, a także informacje, czy konto będzie aktywne, czy zablokowane. Ponadto domyślnie zaznaczona jest opcja wysyłania maila do studenta z prośbą o ustawienie hasła. Student dodany. Kiedy student ustawi hasło i aktywuje swoje konto, zobaczysz to jako pozytywny znak w kolumnie Rejestracja. Należy pamiętać, że każdy dodany aktywny student zajmuje jedną licencję platformy, która widoczna jest na górze listy użytkowników. Jeśli chcesz edytować dane użytkownika lub nadać mu rolę menadżera dydaktycznego, przejdź do jego profilu i aktywuj ją. Rola menadżera dydaktycznego nie zajmuje licencji studenta platformy. Jeśli chcesz usunąć użytkownika, wybierz jednego lub więcej użytkowników i umieść ich w kolejce procesu usuwania. Należy pamiętać, że usunięcie następuje następnego dnia, ale nie wcześniej niż dwanaście godzin od momentu usunięcia, a do czasu jego wystąpienia operacja może zostać anulowana. Po usunięciu dane użytkownika zostaną trwale usunięte z systemu, w tym wszystkie dane dotyczące postępów w nauce. Aby zaimportować użytkowników masowo, kliknij przycisk Importuj i pobierz przykładowy plik importu. Dane wszystkich importowanych użytkowników muszą być wprowadzone do pliku Excel. Należy pamiętać, że adresy e-mail nie mogą się powtarzać. Następnie umieść wypełniony plik w tym samym oknie dialogowym i zaznacz pole, jeśli chcesz wysłać e-maile resetujące hasło do konta do tych użytkowników. Kliknij Importuj. Oto zaimportowani użytkownicy. Jeśli zaimportowałeś więcej użytkowników niż masz aktywnych licencji, ci użytkownicy zostaną dodani jako zablokowani i możesz ich znaleźć, wybierając odpowiedni filtr użytkowników. Jeśli chcesz wprowadzić masowe zmiany w danych użytkowników, zawsze możesz wyeksportować określonych lub wszystkich użytkowników, wprowadzić zmiany w ich danych i zaimportować ich z powrotem, a system wprowadzi te zmiany masowo. Aby wysłać powiadomienia e-mail do konkretnych użytkowników, zaznacz ich na liście i kliknij przycisk Wyślij e-mail.
Następnie należy wybrać kategorię powiadomienia, szablon oraz czas lub częstotliwość wysyłania powiadomienia. W razie potrzeby istnieje możliwość przesyłania kopii powiadomienia e-mail do bezpośrednich przełożonych użytkowników. Jeśli chcesz wysłać szablon e-maila z instrukcją resetowania hasła, musisz wybrać odpowiednią kategorię powiadomień z kategorii Inne i zaznaczyć opcję Zezwalaj na odzyskiwanie hasła w tym e-mailu. Jeśli chcesz wiedzieć, jak tworzyć konkretne szablony e-maili lub jak wysyłać je do dynamicznych odbiorców, na przykład przedstawicieli określonych działów, sprawdź nasz film szkoleniowy System powiadomień e-mail. Warto również pamiętać, że zarządzanie użytkownikami może odbywać się dzięki filtrom użytkowników, które pozwalają w prosty sposób zdefiniować i wyróżnić konkretne grupy użytkowników, którzy mają śledzić dalsze działanie w systemie. Ten poradnik jest dostępny w naszym wideo tutorialu Filtry użytkowników.